Za miesiąc minie prawie rok od wejścia do Radys organizacji prozwierzęcych, policji i prokuratury z Olsztyna. To jest dobry czas na podsumowanie nie tylko zbiórki, ale także całej tej interwencji i to jest czas, kiedy dobrze, aby Państwo poznali efekty pracy setek osób tak naprawdę przy tych działaniach, przy działaniach ratowniczych chyba największych w Polsce, jeśli chodzi o schronisko dla zwierząt. 17 czerwca po raz pierwszy organizacje wspólnie z policją i prokuraturą weszły na teren mordowni w Radysach, bo tak możemy to schronisko nazwać już dzisiaj, ponieważ liczne dowody, które uzyskaliśmy w międzyczasie, a także podczas interwencji, uprawniają do takiego stwierdzenia. Ale sama interwencja byłaby niemożliwa, gdyby nie praca kilku tak naprawdę osób, kilku pań, które z wielkim zaangażowaniem i poświęceniem przez kilka lat uzyskiwały z gmin informacje. To bardzo ciężka i skrupulatna praca i tymi danymi dosłownie zawaliły prokuraturę. Kilkanaście tomów akt te panie, które zdobyły, potwierdzają, że w Radysach od dawna dochodziło do znęcania się nad zwierzętami. I miejscowa prokuratura w Piszu nie widziała problemu. Dlatego musiała tym zainteresować się inna jednostka prokuratury i tak naprawdę chyba musiał to przejąć prokurator Michał Choromański z prokuratury rejonowej Olsztyn Północ, dla którego chyba wszystkie organizacje, które były w Radysach, chylą czoła za trud i poświęcenie, które w tą sprawę od początku wkłada. Już policja, którą prosiliśmy też o komentarz w tej sprawie, który zaraz Państwo zobaczą, również mówi o zaangażowaniu prokuratury i o bardzo, bardzo trudnej pracy. Zobaczmy, co na ten temat mówi rzecznik prasowy policji w Olsztynie.
Jeżeli chodzi o przygotowania do interwencji właśnie w schronisku w Radysach, tak naprawdę możemy mówić o blisko 2 miesiącach. Były to oczywiście godziny planowania, godziny obierania różnego rodzaju hipotez, założeń. Policjanci od samego początku nie mieli tak naprawdę informacji, co zastaną na miejscu. No, wymagało to wielu spotkań, no i wielu oczywiście planów pod kątem tego, jak należy się zachować. Należy wspomnieć również, że była to pierwsza tego typu policyjna akcja, myślę, że największa na skalę naszego kraju. Mieliśmy takie informacje, że schronisko jest tak naprawdę bardzo dobrze chronione, pilnowane przed dostępem osób niepowołanych. Sam teren również trudny był do wcześniejszego spenetrowania, do wcześniejszego sprawdzenia, dlatego policjanci, planując swoje działania, korzystali ze zdjęć ogólnodostępnych, ze zdjęć satelitarnych dostępnych w internecie. Spodziewaliśmy się, że samo wcześniejsze wejście do schroniska może wzbudzić podejrzenia właścicieli, w związku z tym nie były podejmowane tego typu próby. Była oczywiście brana pod uwagę również możliwość wykorzystania drona, aby z powietrza sprawdzić ten teren.
Lecz mimo to również przy użyciu drona nie odważyliśmy się, aby ten teren dokładnie sprawdzić, po to, żeby nie wzbudzać u właścicieli schroniska żadnych podejrzeń. Policjanci dokładnie o godzinie 6 otoczyli cały teren schroniska. Całe schronisko zostało przez nas otoczone. Należy wspomnieć, że jest to kilka hektarów terenu, który był otoczony. Ku zdziwieniu policjantów drzwi do schroniska w momencie wejścia były otwarte. Policjanci zastali tam pracowników oraz zwierzęta, które potrzebowały pomocy. Właściwie można krótko powiedzieć, że widok, który zastali, no pozostawiał bardzo wiele do życzenia i nie jest tajemnicą, że policjanci wchodząc do schroniska nie spodziewali się tego, co właśnie tam zastaną. Policjanci przygotowali grupy oględzinowe. W każdej takiej grupie obecny był technik kryminalistyki, który fotografował, dokumentował każde zwierzę, każdy kojec, każdy szczegół, który mógłby coś wnieść do prowadzonego postępowania. W grupie oględzinowej również uczestniczyli, udział brali psycholodzy zwierzęci, jak również przedstawiciele Fundacji Prozwierzęcych. Policjanci oględzinowali wszystko, no każde zwierzę z osobna, każdą klatkę, każdy kojec z osobna. Należy również wspomnieć, że nie tylko same schronisko było nadzorowane przez policjantów, dlatego że policjanci wchodzili dokładnie o godzinie 6 w kilka miejsc naraz, po to, aby zabezpieczyć jak najwięcej materiałów. Między innymi zabezpieczyli kilkadziesiąt tysięcy kart dokumentacji medycznej. Podczas przeszukania terenu schroniska policjanci również natknęli się na nielegalną amunicję, która również została przez nas zabezpieczona. Jesteśmy zaszczyceni z tego powodu, że właśnie prokuratura Olsztyn Północ, właściwie pan prokurator Michał Choromański zaangażował Komendę Miejską, z którą współpracuje od wielu lat, do działań w schronisku w Radysach. Głównym dowodzącym tej akcji był nadkomisarz Jarosław Witowicz, naczelnik Wydziału do Walki z Przestępczością Gospodarczą, który osobiście się zaangażował, ale na skutek właściwie jego działań można powiedzieć, że wielu policjantów, właściwie każdy, który brał udział w tych działaniach, był również osobiście w to zaangażowany. W chwili obecnej wszystkie czynności są nadzorowane przez prokuraturę Olsztyn Północ, niemniej jednak prowadzone są w dalszym ciągu przez Olsztyński Wydział do Walki z Przestępczością Gospodarczą. I nie ma co ukrywać, że pomimo trudności, na które napotykają policjanci, ta sprawa jest traktowana priorytetowo.
Tak naprawdę zeznania świadków w tej sprawie, tak jak i w każdej sprawie, bardzo pomagają i tu pomogły, bo przed wejściem do Radys, bo tak to nazwijmy, mieliśmy zeznania wielu świadków, którzy potwierdzają, że tam dochodzi do znęcania się nad zwierzętami.
Ci świadkowie oczywiście w miarę upływu czasu, czyli po wejściu do schroniska w Radysach, sami się zgłaszali już, że chcą zeznawać i to jest bardzo dobre, bo już nie boją się. Wcześniej na przykład bali się złożyć zeznania, bo pracownicy Radys dowiedzieliby się na przykład, że wśród byłych pracowników na przykład jest ktoś, kto kogoś obciąża. Tutaj teraz nie ma takiej obawy. Prokuratura te wszystkie zeznania zbiera do akt, aby ewentualnie te zarzuty jeszcze tym ludziom, którzy mają status podejrzanego, zwiększyć. Ale mówmy o szczegółach. Samo wejście do schroniska w Radysach, czyli 17 czerwca, było bardzo długo wyczekiwanym momentem dla naprawdę wielu tysięcy osób w Polsce, którzy stamtąd nie tylko posiadali psy w bardzo złym stanie psychicznym, ale także którzy mieli wiedzę, że tam przez lata dochodzi do znęcania się nad zwierzętami. I tutaj działania logistyczne były prowadzone już kilka tygodni przed tą interwencją. Jako Pogotowie dla Zwierząt podjęliśmy się zadania koordynacji tych działań razem z wieloma innymi organizacjami, które pomagały nam w tym i pomagają do dzisiaj oczywiście. Tych organizacji jest w Polsce kilkadziesiąt. Natomiast sama ta interwencja, no, z uwagi na specyfikę, była utrzymywana w tajemnicy. Teraz możemy powiedzieć, że zarówno lekarze weterynarii, którzy uczestniczyli w pierwszej interwencji, zoopsycholodzy, technicy weterynarii i wiele osób też z organizacji prozwierzęcych nie wiedziało, że jedziemy do Radys do momentu, kiedy tam się po prostu rano nie pojawiliśmy o 6:00. Wiedzieli, że jadą gdzieś w okolice Olsztyna. Nie chcieliśmy, aby ktokolwiek z Radys dostał jakikolwiek przeciek od znajomego czy znajomego znajomego, dlatego te informacje były bardzo szczątkowe co do miejsca przeprowadzania interwencji. I udało się. Właściciele byli zaskoczeni. Najpierw tam weszła policja, oględzin dokonała policja, a potem umożliwiono organizacjom prozwierzęcym nie tylko oględziny miejsca, ale także możliwość odbioru tych zwierząt. W dzień interwencji, czyli 17 czerwca, odebraliśmy 70 zwierząt w najgorszym stanie. To były zwierzęta, których dalsze przebywanie zagrażało nie tylko utracie zdrowia, ale też utracie życia. I te obrazki, które Państwo teraz widzą, to są zdjęcia z dnia interwencji. To są nie tylko warunki, w których były utrzymywane zwierzęta, ale przede wszystkim stan, w którym były utrzymywane i całe te akcje ratownicze, które tak naprawdę pozostaną na zawsze w naszej pamięci. To były bardzo trudne akcje. Na szczęście wszystkie te zwierzęta, które były w stanie ciężkim, które w dniu interwencji zastaliśmy na przykład z udarami słonecznymi. Wszystkie te zwierzęta udało się uratować. Tak naprawdę one były na bieżąco wywożone takimi urządzeniami, jakie mieliśmy na terenie schroniska do pomocy, czyli na przykład taczkami. A wiele osób potem krytykowało te działania, jak można psa wywieźć na taczce, ale to był jedyny sposób, żeby przebić się przez kordon policji w miarę szybko poza teren schroniska w cień, bo na terenie schroniska tak naprawdę nie było miejsca, żeby te zwierzęta uratować, nie było nawet jednego drzewka, żeby to zwierzę gdzieś w cieniu reanimować, czy podłączać kroplówki i podawać leki. Te osoby, które były tam, wiedzą, jak były to ciężkie warunki. Tak naprawdę w schronisku była jedna wielka patelnia, te psy się tam smażyły na słońcu. Po kolei te psy zostały z tego schroniska wywożone, po kolei je ratowaliśmy i przywoziliśmy do klinik, które wcześniej mieliśmy zarezerwowane nie tylko w pobliżu, ale także i w Warszawie. To było pierwszego dnia. I pierwszego dnia również założyliśmy zbiórkę. Zbiórkę, która początkowo miała jasny cel, którą pozostał do końca właściwie, czyli ratowanie zwierząt z Radys. Ta zbiórka była założona na kwotę 300 tysięcy złotych, bo tyle przewidywaliśmy, że nas wyniesie cała ta akcja pierwszego, drugiego, trzeciego dnia interwencji, ratowanie zwierząt, koszty przygotowań do interwencji, koszty transportów tych zwierząt i początkowego leczenia. Nie zakładaliśmy tak naprawdę, że pierwszego dnia odbierzemy wszystkie zwierzęta, bo nikt nie wiedział, ile tych zwierząt jest na terenie schroniska. Jedni mówili, że jest 700, drudzy mówili, że jest 1,5 tysiąca. My mieliśmy informację, że jest załóżmy od 2,5 do 3 tysięcy. No wiadomo, że żadna z organizacji nie jest w stanie przyjąć takiej liczby zwierząt, a nawet 30 czy 50 organizacji, które zaangażowało się w ratowanie tych zwierząt z Radys, również nie posiadało tyle miejsc, aby te 2 czy 3 tysiące zwierząt przyjąć. My byliśmy przygotowani, że pierwszego dnia zabieramy około 100, 200, 300 zwierząt, które ewentualnie będą potrzebować pomocy. I tak też się stało. Wytypowaliśmy z lekarzami weterynarii, którzy byli z nami, 70 zwierząt, które były w stanie, jak już wcześniej mówiłem, zagrożenia życia, zagrożenia utraty zdrowia. I te zwierzęta udało nam się uratować, ale jednocześnie podczas tej interwencji zdobyliśmy dowody na to, że pozostałe psy, które są w schronisku, również należy odebrać. I Państwo pytali w tym pierwszym dniu, dlaczego tylko 70 zwierząt. Dlatego, że w innym trybie wtedy, w trybie szczególnym, nie mogliśmy odebrać pozostałych zwierząt. Jak już wcześniej mówiłem, założyliśmy zbiórkę na 300 tysięcy złotych, bo tyle miały nas kosztować działania, które wtedy wyceniliśmy, że ratowanie tych psów będzie tyle właśnie kosztowało.
Powiem tak, Państwa ofiarność i Państwa hojność sprawiła, że na tej zbiórce w ciągu ponad 2 tygodni uzbierało się ponad 1,5 miliona złotych. I dzięki temu mogliśmy z powodzeniem podjąć się kolejnej interwencji już tydzień po pierwszym wejściu i podjąć decyzję o ratowaniu pozostałych zwierząt. Czyli do ratowania zostało jeszcze ponad 1100 zwierząt wtedy w schronisku w Radysach. I to się udało. Dzięki Państwa wsparciu, dzięki hojności, dzięki zrozumieniu potrzeby udzielania pomocy tym zwierzętom, tak naprawdę ta interwencja była możliwa. Przechodząc chwilowo do rozliczeń tych kosztów pierwszych działań, same działania w pierwszy dzień interwencji oraz ten kolejny miesiąc interwencji na terenie schroniska dla zwierząt, w tym koszty transportu tych zwierząt dla kilkudziesięciu podmiotów, wyniosły prawie 400 tysięcy złotych. To jest bardzo duża kwota. Zwracaliśmy wszystkim podmiotom, które zaoferowały swoje usługi w transportach zwierząt, nawet na drugi koniec Polski, zwrot kosztów dojazdu, zwrot kilometrówki, zwrot kosztów faktur. To były w większości transporty specjalistyczne. Kwota za sam zakup klatek transportowych wyniosła prawie chyba 50 czy 60 tysięcy złotych. To są tylko klatki transportowe. Natomiast transporty kosztowały o kilka razy więcej. Czasami jechało 5 psów w transporcie, czasami jechało ich 20. Były to różne transporty, różne firmy, stąd różne kwoty. Ale gdzieś no, łącznie z funkcjonowaniem w tych Radysach, z kosztami noclegów, zakupu żywności i zupełnie innych kosztów. Uzbieraliśmy więc ponad 1,5 miliona. Tak naprawdę odliczając koszty samej interwencji, logistyki, to jest około 400 tysięcy złotych. Pozostało ponad milion złotych, minus też prowizja dla portalu, który zbierał te środki, co jest oczywiste i jasne. No, po przeliczeniu tych wszystkich kosztów wyszło nam, że z tych uratowanych prawie 1200 zwierząt z Radys, koszty na jednego psa przedstawiają się następująco. Jest to między 700 a 900 złotych, które każdy pies ma zabukowane do opłaty za nie tylko leczenie, ale i transport, a także częściowo dla niektórych psów utrzymanie. Czy to są duże kwoty, czy małe? Dla nas to były duże kwoty. Jako Pogotowie dla Zwierząt zobowiązaliśmy się do pokrywania wszystkich kosztów leczenia. Trzeba pamiętać, że sama sterylizacja czy kastracja takiego psa to jest koszt około 300, czasami do 600 zł.
Koszty leczenia, czyli zwykłe badania krwi, czasami morfologia, biochemia, to jest już koszt około 100 zł. A do tego jeszcze jest opieka pooperacyjna, do tego jest odrobaczenie, szczepienie. Koszty tak naprawdę czasami przewyższały pulę tych środków na jednego psa. Schronisko na Paluchu, jak też niektóre inne schroniska, nie liczyły żadnych opłat, czyli nie przysyłały nam faktur za leczenie psów i utrzymanie. Dzięki temu tak naprawdę te środki zaoszczędzone na wielu psach, które pojechały do schroniska na Paluchu, udało się przeznaczyć na inne potrzebujące zwierzęta z Radys, dzięki czemu tak naprawdę na bieżąco jesteśmy w stanie opłacać faktury i chyba nie ma nikogo, kto powiedziałby, że nie zapłaciliśmy za koszty leczenia czy koszty transportu. Wiele osób też brało koszty transportu na siebie, ale też bardzo dużo osób tymi kosztami obciążało Pogotowie dla Zwierząt, bo zgodnie z umową takie koszty organizacja zdecydowała się zapłacić i to jest po prostu uczciwe. W końcu to są państwa środki, my tylko dysponujemy w imieniu zwierząt tymi środkami. Także tak na dobrą sprawę za leczenie tych zwierząt również z faktur, które dotarły, wyszło nam około 600-700 tysięcy złotych. To są też koszty kastracji i sterylizacji. Trzeba powiedzieć, że tak na dobrą sprawę w gminy, które zlecały opiekę nad zwierzętami w schronisku w Radysach, powinny te kwoty opłacić. Oczywiście do schroniska w Radysach. Zgodnie z ustawą o ochronie zwierząt w schronisku obligatoryjna jest kastracja i sterylizacja zwierząt, ale jak wiemy z praktyki, gminy, patologiczne gminy tak naprawdę, które miały umowę ze schroniskiem w Radysach, nie finansowały tych zabiegów, a schronisko po prostu ich nie robiło. Niestety dzięki braku też nadzoru inspekcji weterynaryjnej w Piszu nad tymi sprawami, w schronisku w Radysach rodziły się kolejne szczeniaki, dlatego że w boksach były utrzymywane suki razem z samcami. Tego nikt nie pilnował, te szczeniaki potem częściowo umierały, częściowo, no nawet nie chcę powiedzieć, co się z nimi działo. Tak czy inaczej, my te koszty sterylizacji, kastracji wszystkich psów pokryliśmy. To biorąc pod uwagę ponad 1000 zwierząt tak naprawdę, to same koszty sterylizacji i kastracji wyniosły około 400 tysięcy złotych. I jeśli policzymy te wszystkie koszty, to tak naprawdę wyjdzie nam prawie 1,5 miliona złotych. To są środki, które przeznaczaliśmy na ratowanie zwierząt z interwencji z Radys i pewnie będziemy jeszcze przeznaczać, bo trzeba pamiętać, że leczenie tych zwierząt trwa nadal. W prawie chyba 20 czy 30 przypadkach te psy utrzymujemy w hotelach, które Liczą też za usługi behawiorystyczne. To są zwierzęta, które są dzikie, które nie są socjalne z człowiekiem, nie nawiązują żadnej relacji nie tylko na linii człowiek-zwierzę, ale także na linii zwierzę-zwierzę. I tak naprawdę te zwierzęta z Radys pozostaną pewnie w tych hotelach bardzo, bardzo długo, bo je po prostu ciężko wypracować. To są zwierzęta, to są psy oczywiście, które tak naprawdę rodziły się w Radysach, które nigdy nie widziały człowieka, który nie krzywdzi. Więc tak naprawdę one bały się, kiedy człowiek wchodził do boksu i boją się dzisiaj. I praca z takimi psami jest bardzo ciężka, żeby nie powiedzieć, że niemożliwa, że kiedyś zobaczymy takiego psa chodzącego na smyczy. Są jednak też lepsze wiadomości. Większość z psów, które zostały odebrane w Radysach, znalazły domy. Teraz Państwo mogą zobaczyć zdjęcia, które pokazujemy, jak bardzo te psy się zmieniły dzięki opiekunom, którzy adoptowali te zwierzęta. Możemy porównać zwierzę z boksu, które było w Radysach, i zwierzę, które jest obecnie bardzo szczęśliwe. Bardzo dużo, bardzo dużo zwierząt poszło do województwa mazowieckiego do adopcji. Bardzo dużo też zwierząt do adopcji zabrały fundacje, Fundacja Mondokane, Fundacja Judyta, Otos Animals. To są organizacje, które no, też, i zapomniałem jeszcze dać o Tozie w zarządzie głównym, gdzie do Celestynowa też trafiło kilkadziesiąt zwierząt. To są psy, które tak na dobrą sprawę mają już domy, tak? Są dobrze socjalizowane i mogą czuć się bezpiecznie na swoich prywatnych kanapach w domu u właścicieli. I o to nam właśnie chodziło. Patrząc na te zdjęcia, naprawdę łza się kręci w oku. Natomiast jest jeszcze wiele psów w schroniskach, które w domach tymczasowych, które nadal czekają na adopcję, gdzie dalej szukamy dla nich domu. I mamy nadzieję, że w końcu dla nich ten taki dom przejściowy się zakończy i będą również mogły sobie spokojnie chodzić na spacerze w różnych miastach w Polsce. My z tymi oczywiście domami staramy się utrzymywać w miarę regularny kontakt. Może nie ze wszystkimi, ale oczywiście wiemy, gdzie jest jaki pies. Każdy z tych psów jest zaczipowany. Prokuratura też rejonowa w Olsztynie i okręgowa w Olsztynie, Wydział Przestępczości Zorganizowanej, zażądali od nas miejsc, gdzie te psy przebywają. I oczywiście taką listę przygotowaliśmy tych zwierząt. Organy ścigania oczywiście taką listę mają. Państwo też bardzo często pytają, gdzie jest dany pies z danego boksu. Takich statystyk nie prowadziliśmy. Nie wiemy, czy pies z boksu numer 14 pojechał do fundacji X, Y czy Z. Natomiast wiemy, że pies o danym numerze i danym numerze chipa jest tu i tu. I tak jesteśmy w stanie tego psa zobaczyć.
Jest też kilka psów, które niestety nie przeżyły w późniejszym okresie po uratowaniu z Radys. 5 czy 6 psów nie żyje. To są psy, które przyjechały do nas i do klinik w bardzo, bardzo ciężkim stanie. Były bardzo odwodnione, bardzo wychudzone, wręcz w stanie wyniszczenia, czyli kacheksji. I mimo udzielania pomocy weterynaryjnej, mimo dziesiątek tysięcy złotych wydawanych na ich leczenie, niestety po jakimś czasie one najczęściej umierały w klinikach. Stan wyczerpania tych zwierząt był na tyle duży, iż pomimo wdrożonej akcji ratunkowej w dniu interwencji, jak i w późniejszych dniach w klinice, po prostu tych żyć nie udało się uratować. To są niestety smutne fakty, o których też trzeba powiedzieć. Nie było tych zejść psów dużo, ale były i oczywiście prokuratura o tym oczywiście wie, ma takie informacje. Natomiast też warto powiedzieć o tym, że w schronisku w Radysach również znaleźliśmy bardzo dużo martwych zwierząt, które były zamrożone, one leżały w chłodni. My jako Pogotowie dla Zwierząt robiliśmy dokumentację tych zwierząt. Mamy również w aktach wyniki sekcji zwłok, o czym no, nie chciałbym tutaj mówić, bo nie chcę narazić się na odpowiedzialność karną za ujawnienie tajemnicy postępowania przygotowawczego. Cały czas w tej sprawie prowadzone jest postępowanie przygotowawcze, cały czas w tej sprawie są przesłuchiwani świadkowie. Powiedzmy, że pewne rzeczy możemy ujawnić dzisiaj już z akt postępowania, na przykład, że wiele suk miało ropomacicza. Niektóre zwierzęta, tak jak na przykład ta suczka, którą Państwo teraz widzą, w swoim organizmie w macicy miała zmumifikowane oczywiście martwe płody swoich dzieci. Nie wiadomo, jak długo nosiła je w swoim brzuchu. Natomiast chirurdzy podczas sterylizacji wyciągali te martwe zwierzęta z brzucha. I to są na przykład takie ułożone kości, wygląda to makabrycznie. Dziś mamy taką sytuację, że schronisko w Radysach zostało zamknięte. Nie posiada numeru identyfikacyjnego weterynaryjnego, nie przybywają tam żadne psy. I to jest takie nasze marzenie, które się w końcu spełniło, bo wyjeżdżając z Radys mieliśmy taką nadzieję, że tam żaden pies nie wjedzie. I faktycznie kilka miesięcy po interwencji pozostałe gminy, które jeszcze podpisywały umowy ze schroniskami w Radysach, te umowy rozwiązały. I też pomocna to była prokuratura i Urząd Wojewódzki w Olsztynie, który W trybie takim nadzorczym informował gminę o tym, że tam działo się źle i informował również gminy, że powinny te umowy z tym podmiotem rozwiązać. I tak się stało, chociaż niektóre gminy były bardzo, bardzo oporne. Taką gminą, którą pamiętam, która nigdy nie widziała nic złego w Radysach, była gmina Łochów. Szczególnie patologiczna gmina w Polsce, jeśli chodzi o ochronę zwierząt w powiecie węgrowskim. Urzędników tam nic nie ruszało, nawet jak przyjeżdżali do Radys, to wszystko im pasowało i jeszcze mieli pretensje do nas, że w ogóle co my tam robimy. Ta interwencja była trudna z uwagi na liczbę zwierząt, z uwagi na zdobycie materiału dowodowego, z uwagi też na logistykę działań i potem późniejsze transporty. Ale jest też trudna z innego powodu. Gminy, które były właścicielami tych psów, nie zwróciły ani pogotowiu, ani innym organizacjom, które brały udział w tej interwencji, żadnych kosztów. Policja i prokuratura, mimo że te zwierzęta są uznane za dowody rzeczowe, również nie ponosi kosztów utrzymywania tych psów, bo takie były ustalenia z organizacjami prozwierzęcymi, że tymi kosztami prokuratury i policji nie obciążamy. My dotrzymujemy słowa, więc tak naprawdę cały ciężar finansowania wzięliśmy na siebie my jako Pogotowie dla Zwierząt, dzięki, tak jak już zaznaczyłem, Państwa wsparciu, za co bardzo, bardzo dziękujemy. Myślę, że na stronach facebookowych Pogotowia dla Zwierząt będziemy relacjonować, co dalej w Radysach za kilka tygodni czy za kilka miesięcy. Będziemy Państwa informować również o tym, jak sprawa trafi do sądu. Będziemy robić relacje z rozpraw. Tak naprawdę jeszcze raz chciałem podziękować za wielkie wsparcie, które Państwo okazaliście, ale też chciałbym powiedzieć, że to nie jest tak, że my zamknęliśmy Radysy, zrobiliśmy tak i idziemy sobie dalej. Myślę, że nie wiedzą Państwo o tym, a też chciałem powiedzieć, że tak naprawdę kompletowanie materiału dowodowego z tych interwencji, które prowadziliśmy tam przez miesiąc, cały czas trwa. To, że my wyjechaliśmy z Radys, to nie znaczy, że temat jest zamknięty, wręcz przeciwnie. Teraz na podstawie tych wszystkich psów, które były odebrane, sporządzana jest dokumentacja weterynaryjna, sporządzane są zdjęcia, porównujemy psy, z których gmin przyjechały, ile były w Radysach, jak ten czas, w którym przebywały w schronisku, wpłynął na ich psychikę. Są powołani w sprawie biegli. Kilka osób, tak na dobrą sprawę, z Pogotowia dla Zwierząt jest oddelegowanych do prowadzenia tej sprawy i praktycznie codziennie wykonujemy jakieś czynności.
za które również musimy zapłacić. Są to transporty zwierząt, jest to leczenie zwierząt, jest to wydruk fotografii, jest to przygotowanie materiałów dowodowych do policji, prokuratury. Dzięki temu mamy kilka tomów dokumentacji fotograficznej, która ukazuje każdy boks i z zewnątrz, i wewnątrz, wszystkie gwoździe, wszystkie puszki, butelki po alkoholu, które były w boksach. Wykonanie tego zajęło nam prawie półtora tygodnia i dzięki temu jest bardzo sumiennie i rzetelnie zebrany materiał dowodowy dla prokuratury. Jako Pogotowie dla Zwierząt wykonujemy tam prawa pokrzywdzonego, inne organizacje również wykonują prawa pokrzywdzonego i tak na dobrą sprawę wszystkie te przesłuchania świadków, wszystkie te zdjęcia, wszystkie opinie lekarsko-weterynaryjne są materiałem dowodowym, który, mam nadzieję, zaprowadzi tych ludzi przed sąd. Dzisiaj Daniel D. Oraz jego ojciec Zygmunt D. mają zakaz prowadzenia działalności związanej z opieką nad zwierzętami, mają zakaz posiadania zwierząt, zakaz zbliżania się do zwierząt i wierzymy w to, że w wyroku, który mam nadzieję zapadnie, znając realia polskiego sądownictwa za kilka lat, sąd te tymczasowe zakazy utrzyma i ludzie ci na maksymalny okres, jaki jest możliwy w Polsce, nie będą prowadzić żadnej działalności, która wykorzystuje w jakikolwiek sposób zwierzęta. Dziękuję Państwu za pomoc w tej olbrzymiej interwencji w Radysach. Zapraszam do śledzenia naszych wiadomości na temat Radys, bo ta relacja nie kończy wcale tematu likwidacji schroniska. Tak naprawdę proces i akt oskarżenia jest przed nami.